Hyundai Tucson pierwszej generacji stopniowo traci na cenie. Z jednej strony sprawia to, że jest to bardzo opłacalny zakup, z drugiej strony samochód wyróżnia się dobrym stanem technicznym i dobrą konserwacją. Ogólnie rzecz biorąc, dla nabywcy używanego egzemplarza kompleksowe korzyści są oczywiste. Im wózku puriki milimia tawo. Historia Tucson jest interesująca. Został nazwany na cześć prowincjonalnego miasteczka w Arizonie, ponieważ został stworzony specjalnie na rynek amerykański. Samochód zadebiutował na początku dwa tysiące czwartego roku na Chicago Auto Show. Już wiosną crossover zadebiutował w Europie, a nieco później pojawił się na Ukrainie. Tucson zakorzenił się na naszym rynku i dzięki optymalnemu połączeniu ceny i jakości stał się bestsellerem. Kiedyś samochód był nawet produkowany na Ukrainie w fabryce w Czerkasach korporacji Bogdan. A gama silników Hyundai'a Tucsona obejmowała dwa i zero dziesiątych litrową benzynową czwórkę, sto czterdzieści kilometrów i dwa i siedem dziesiątych litrowy silnik V sześć, sto siedemdziesiąt trzy kilometry, a także dwulitrowy turbodiesel o mocy stu czterdziestu i stu pięćdziesięciu kilometrów. Dwulitrowy silnik benzynowy łączono z pięciobiegową manualną skrzynią biegów lub czterobiegową automatyczną skrzynią biegów. W sześć łączono wyłącznie z automatyczną skrzynią biegów. Oprócz tego samochody z silnikiem diesla były wyposażone w sześciobiegową manualną skrzynię biegów. Kompaktowy Tucson nie ma przestronnego wnętrza ani dobrych możliwości przeróbek, a bagażnik i tak jest niewielki. Jakość wykończenia wnętrza nie można nazwać wysoką, ale jego montaż jest na przyzwoitym poziomie. Tucson jest dobrze wyposażony. Wszystkie wersje sprzedawane na Ukrainie były wyposażone w A B S z systemem rozdziału siły hamowania E B D na osi, przednie poduszki powietrzne, klimatyzację, podgrzewane przednie siedzenia, elektrycznie sterowane szyby i lusterka. Najpopularniejszym silnikiem do Tucsona na naszym rynku jest dwulitrowa benzyna. Może pracować zarówno na benzynie dziewięćdziesiąt pięć, jak i dziewięćdziesiąt dwa. Nie oznacza to jednak, że akceptowalne jest paliwo niskiej jakości. W przeciwnym razie sondy lambda będą okresowo ulegać awariom. Zdarza się, że masowy przepływ powietrza i czujniki położenia wału korbowego ulegają pogorszeniu. Nam. Silnik wymaga również jakości oleju. Jeśli jest niski, zawór hydrauliczny odpowiedzialny za zmianę rozrządu zaworowego może ulec awarii. Na czwórkach wymagane jest ustawianie luzów zaworowych co dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Z reguły regulacja poprzez dobór grubości podkładek jest wymagana w silnikach o przebiegu mniejszym niż dwieście tysięcy kilometrów. Na osiemdziesiąt tysięcy kilometrów rozprzestrzenia się rama druciana pofałdowania wydechu. Oryginalna część nie jest tania. W silniku V sześć zamiast standardowych świec zapłonowych można zastosować zwykłe platynowe świece zapłonowe.
To prawda, że aby wymienić trzy świece zapłonowe na prawym brzegu cylindrów, należy zdemontować kolektor dolotowy. Jeśli zużyte świece zapłonowe nie zostaną wymienione na czas, wkrótce konieczna będzie wymiana modułu zapłonowego. Pasek rozrządu będzie również wymagał okresowej konserwacji, należy go wymienić ściśle po sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ponadto w V sześć co drugą wymianę paska należy wykonywać jednocześnie z pompą. Nie wytrzymuje to więcej niż sto dwadzieścia tysięcy kilometrów. Modyfikacje diesla sporadycznie można spotkać na rynku wtórnym. Często sprowadzano je z Europy, gdzie tego typu wersje cieszyły się dużą popularnością. Świece żarowe należy wymienić już przy pierwszych oznakach awarii, w przeciwnym razie rozrusznik, który nie wytrzymuje długotrwałych obciążeń, wkrótce ulegnie awarii. Pompa paliwa i wtryskiwacze bez problemu wytrzymują nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, pod warunkiem stosowania wysokiej jakości oleju napędowego. Ręczne skrzynie biegów są w zasadzie bezproblemowe. Olej w nich należy wymieniać tylko co dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów, w przeciwnym razie synchronizatory mogą ulec awarii. Średnio sprzęgło wytrzymuje sto dwadzieścia tysięcy kilometrów, a nawet więcej. To prawda, że jeśli zamiast ciągnika zostanie użyty crossover, będzie on musiał być aktualizowany dwa do trzech razy częściej. W automatycznej skrzyni biegów, z powodu długotrwałego poślizgu, pakiet sprzęgła szybko się zużywa. Elektronicznie sterowane sprzęgło międzyosiowe może również się przepalić. W przednim zawieszeniu typu MacPherson po pięćdziesiąt tysięcy kilometrów zużywają się kolumny stabilizatora, ale ich tuleje mogą wytrzymać dwa razy dłużej. Ich wymiana wiąże się jednak z pewnymi niedogodnościami. Najczęściej używa się do tego specjalnego narzędzia lub odkręca się ramę pomocniczą. Przeguby kulowe wytrzymują około dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ciche bloki przednich wahaczy wytrzymują mniej więcej tyle samo czasu. Amortyzatory wytrzymują średnio sto dwadzieścia tysięcy kilometrów i zwykle wymienia się je jednocześnie z łożyskami amortyzatorów, które w tym momencie są całkowicie zużyte. Końcówki drążków kierowniczych stają się bezużyteczne po przejechaniu stu tysięcy kilometrów. Klocki hamulcowe wytrzymują średnio trzydzieści tysięcy kilometrów, a tarcze wytrzymują trzy wymiany klocków. Oba silniki benzynowe są niezawodne i mają pasek rozrządu napędzający mechanizm rozrządu, którego żywotność wynosi sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. W używanym Tucsonie lepiej go natychmiast wymienić. Nie należy unikać wersji z silnikiem diesla, najważniejsza jest diagnostyka. Ręczne skrzynie biegów są uważane za bezobsługowe, ale mechanicy zalecają wymianę oleju po dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Długotrwały poślizg na śniegu lub w terenie w automatycznej skrzyni biegów, szczególnie z V sześć, może spowodować wypalenie się pakietu sprzęgła i awarię elektronicznie sterowanego sprzęgła. W przednim zawieszeniu z kolumnami MacPhersona do siedemdziesięciu tysięcy kilometrów konieczna będzie wymiana kolumn stabilizatora i końcówek drążków kierowniczych.
Inne części wytrzymują dłużej. Tylne zawieszenie o konstrukcji wielowahaczowej będzie wymagało pierwszych kosztów po sto dwadzieścia tysięcy kilometrów. Nie dotyczy to rozpórek stabilizatora, których średnia żywotność wynosi osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, a także łożysk, które czasami nie wytrzymują nawet pięćdziesięciu tysięcy kilometrów. Nadwozie jest dobrze zabezpieczone przed korozją, ale lakier jest słaby. Kupując samochód, sprawdź, czy nadkole lewy przedni błotnik, za którym montowana jest kostka montażowa, jest nienaruszony. Oś mechanizmu wycieraczek szybko się psuje.